A więc moi drodzy, dzisiaj odcinek z strony pirateswap i będziemy dalej sobie tradować. Ja będę pokazywał, jak mi to idzie. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku wypłaciliśmy sobie pewne skiny. Jak widzicie, ja, zaraz to zobaczymy, tylko przejdźmy sobie, tutaj szczegóły, tu błąd, ale to zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Szczegóły są takie. Wypłaciliśmy właśnie te itemy ostatnio na odcinku. Ja je wpłaciłem z powrotem na stronę. Patrzcie, za ile je wpłacałem. Dostarczone, a odebrane. Jeżeli chodzi tutaj, no to sprzedałem te itemy na stronie za dziewięć osiemdziesiąt dziewięć. Tak jak pokazywałem, bot zaktualizował ceny i dało się na tym sporo, sporo zarobić. Dlaczego tu jest transakcja, nie powiodła się? No bo ktoś zawalił jednego e, wcześniej ode mnie, jednego tutaj Negewa, ale jednego oczywiście dostałem. E, oczywiście to nie było policzone w transakcji, wszystko wyszło elegancko. Jeżeli chodzi o to, to jeżeli ktoś mi nie wierzy, że na ostatnim odcinku z tradowania kupiliśmy tego skina zdecydowanie taniej, to jest właśnie ten skin, moi drodzy. To jest właśnie ten skin kupiony za dwa siedemdziesiąt jeden. No i mamy ich naprawdę masę i masę wpłaciliśmy. Jakie itemy ja wypłaciłem? No bo na pewno wiecie, że ja tak sobie co tydzień traduję. Zarabiam na tych stronach. No, widać, że nawet na tej e, stronie pirateswap, którą tak chwalicie, że jest taka najgorsza i w ogóle nie wiadomo, jak to funkcjonuje, jak się da policzyć, jest się chytrym, no to po prostu się zarabia. No moi drodzy, wypłaciłem sobie takie dwie nowy, które całkiem fajnie tutaj wyglądają. Jak byśmy mogli zobaczyć, gdybym nie zamknął przed chwilą kart, że ta nowa na Steamie kosztuje nawet więcej, a nawet buy ordery po tyle stoją. Czyli to jest kwestia tylko czasu, aż bot zaktualizuje cenę tego skina. Ja nie mówię, że my tu zarobimy jakoś niewiarygodnie dużo, ale no tak parę złotych na, takich, na, takim, na takim skinie, na takiej stronie da się zarobić. I gdy sobie to już tak poobracamy, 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 będzie całkiem spory profit. Żeby wam tutaj pokazać, jak to mniej więcej wygląda, cofnijcie sobie do odcinka o tradowaniu, gdzie tłumaczę, jak się traduje. No i tam pokazane są wszystkie te skiny, które tutaj e, właśnie wpłacałem dzisiaj. No i moi drodzy, mogliśmy zauważyć, że tą A W P, którą wpłacałem za czternaście trzydzieści, wypłacałem za jakieś trzynaście dziewięćdziesiąt. Patrząc, że to jest dosyć dużo procentowy zysk, patrząc na to, że to jest zysk tylko w siedem dni, niektóre skrzynki robią taki zysk przez dwa trzy lata, no moi drodzy. E, tutaj mamy skina, który, który został wpłacony za sześć dwanaście, a wypłacony za pięć dwanaście, czyli to jest złotówka na skinie, moi drodzy, złotówka na skinie. Co prawda nie mogłem, nie mogło być inaczej i musiała być jakaś transakcja, na której straciłem. Tutaj straciliśmy, moi drodzy, no straciliśmy na tym skinie niesamowite trzy grosze. Patrząc na, na tym, że tu zarobiliśmy złotówkę, tu zarobiliśmy złotówkę, tu zarobiliśmy złotówkę, tu jakieś trzydzieści groszy, tu kolejną złotówkę, tu kolejną złotówkę i tak się to składa. E, oczywiście wyjąłem właśnie takiego e, tutaj Ze strony skina. Jeżeli chcecie po prostu powtórzyć to, co ja zrobiłem na tej stronie, to po prostu wpisujecie sobie nazwę tego skina. Tu macie informacje odnośnie go, no i możecie sobie właśnie wypłacić takiego skina. Też pytacie mnie, w jaki sposób ja znajduję takie skiny. Jeżeli chodzi o to, no to ja wam pokażę, jak ja w ogóle znajduję takie skiny. Jak widzicie, mam e, odpaloną przeglądarkę, w moim przypadku jest to Opera. E, potrzebujecie do tego przeglądarki Opery albo, P-, e, albo Google Chrome. E, instalujecie sobie wtyczkę, tak jak kie-, w-, kiedyś tam w od-, oddalonym już dosyć długo w filmie mówiłem, że instali-, instalujecie wtyczkę Steam Inventory Helper. No i tutaj jak schodzicie, jak nic tutaj nie klikacie, no to macie taką zakładeczkę, wystarczy w nią kliknąć. No moi drodzy, wystarczy w nią tylko i wyłącznie kliknąć. No i się okazuje, że dostajemy bardzo, ale to bardzo ciekawe i konkretne informacje. Mamy tutaj podaną liczbę sprzedaży, jak procentowo wzrosła cena danego itemu aktualnie, y, od ostatniego pomiaru. No jak widzicie, możemy kliknąć w takiego Negewa, przekieruje nas na stronę Negewa i możemy zobaczyć, że ta jego cena naprawdę ostatnio skoczyła. Co prawda już wyrównała swój lot, ale, e, była przez chwilę naprawdę wysoko, dlatego pojawił się ten item na samej górze, bo to jest osiemdziesiąt dwa procent wzrostu. No i moi drodzy, co my robimy, gdy sprawdzamy takiego itema? Co ja robię? Pamiętajcie, że to nie, nie musi sprawdzać na każdym skinie i to nie jest tak, że ja wyszukuję tych skinów nie wiadomo skąd, tylko też muszę przesiedzieć swoje, zobaczyć. Co prawda zarabiam dosyć sporo na tym, na tym obrocie, aczkolwiek ja to robię tylko tak for fun, z doskoku. E, bardziej jestem inwestorem długoterminowym. Ale dobra, moi drodzy, widzimy taką sytuację. No i w takiej sytuacji albo się dzieje coś na tym skinie, albo się nie dzieje. Na tym skinie aktualnie się nie dzieje. Tu się coś wydarzyło, ale już się nie dzieje. No bo zejdźmy sobie tutaj, zobaczmy, jak to się prezentowało. Tu był po pięć złotych, tutaj t-, też w okolicach. Jak widzimy, on trochę wzrósł, no bo ma, e, tutaj buy ordery dosyć wysokie, później te buy ordery spadają. Jeżeli buy ordery są dużo wyższe, moi drodzy, niż cena na pirateswap, to znaczy, że opłaca się dany item wypłacić, bo to głównie do tych buy orderów i do buffa jest porównywana cena. No i my przechodzimy nas, do następnego skina, który też widzicie, że coś się na nim zadziało i wyświetlił nam się tam niesamowicie. Jak widzicie, tutaj cena poszła raz w górę, raz w dół, raz w górę, raz w dół i tak dalej. Cena sobie lata jak niesamowicie. Dlatego ten skin nam się tam pokazał. No i w taki sposób możemy zauważyć, że wcześniej kosztował około sześciu złotych. No tutaj dzieją się niesamowite cudawianki. Aczkolwiek, no widzicie, nie jest to takie proste, ponieważ buy ordery stoją dosyć niskie. Nawet bym powiedział, że niższe niż było to do tej pory.
Więc taki skin, no raczej do wyjęcia nie jest dobry. Ja nie wiem, czy uda nam się aktualnie znaleźć takiego skina, no bo to wymaga troszkę czasu, bo jak widzicie, te skiny się powtarzają. Więc y, ja stwierdziłem, że dobrą opcją jest wyjęcie takiego Negewa. No i niestety chłopaki, ale wyjąłem wam wszystkie te Negewy ze strony, więc musicie czekać na aktualizację. No jak możemy zobaczyć, jest to Negev Aztec. Jeżeli sobie przejdziemy tutaj, to możemy zobaczyć, jak jego cena kreuje się na różnych innych marketach. No i możemy zobaczyć, że na Buffie jego cena to jest aż jedenaście złotych. Jeżeli coś na Buffie jest droższe niż na Steamie, to znaczy, że już jest coś, moi drodzy, nie halo. Patrząc na to, że buy ordery stoją po pięć złotych na Steamie, na niego, ale on na Buffie kosztuje jedenaście, to znaczy, że nawet jak kosztował pięć wcześniej, to on będzie kosztował zdecydowanie więcej. Bo jest taka zasada, że na Buffie po prostu przedmioty są tańsze. I no, rzadko się zdarza, żeby przedmiot na Buffie był długo droższy niż przedmiot na Steamie. Jak widzimy, tutaj buy ordery nie stoją niesamowite, ale mam nadzieję, że tutaj się zaczną naprawdę jakieś fajne rzeczy, bo tutaj cena na Buffie mnie przekonuje. Tym bardziej, że buy ordery są już wyższe niż wszystkie inne strony praktycznie. No bo to jest powyżej piątki, więc to naprawdę, ale to naprawdę ciekawie nam się zapowiada. No jak wiecie, yy, możemy też patrzeć sobie inne stany, bo czasami te skiny mm, podobnie działają i w podobnym momencie rosną. Aczkolwiek jak widzimy tutaj inny stan, no to on kosztuje dziesięć złotych. Jeżeli on jest w stanie kosztować dziesięć złotych i na Buffie, yy, ale ten na Buffie to zobaczcie, taka jest różnica pomiędzy tymi skinami. Tutaj na Buffie on kosztuje sześć złotych, yy, a na Steamie kosztuje dziesięć złotych, czyli to jest taka norma. No nie normą jest ten Aztek, którego ja już posiadam w swoim ekwipunku. No, nakupiłem go troszkę na stronie i właśnie w taki sposób szukam, bo dużo osób się pytało, no i pytali, yy, było pytanie, dlaczego ja nie odpowiadam. No bo moi drodzy, pod każdym filmem pytaliście o to samo, więc postanowiłem zrobić dla was filmik, jak ja szukam takich itemów. Czy da się szukać tych itemów szybciej? No pewnie się da. Czy chce mi się to ogarniać? No pewnie by mi się chciało, jakby ktoś mi powiedział, aczkolwiek moim zdaniem to jest takie dosyć fajne. Sobie przeglądasz, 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 jest coś ciekawego, masz balans, to wypłacasz. Przypominam, że na stronie pirateswap jest promocja i możecie sobie wpłacić jeszcze więcej depozytu, bo jest promocja Black Week, gdzie możecie wpłacić do czterdziestu procent więcej depozytu, co jeszcze zwiększy wasz zysk, czyli bardzo, bardzo dobra opcja. Poza tym jest to ograniczone czasowo. Z moim kodem C S Inwestycje możecie wpłacać tam teraz więcej pieniążków.
I poza tym wspierać mój kanał. To by było na tyle. Ja chciałem wam pokazać mniej więcej, jak e, ja traduję na Steamie, jak szukam tych przedmiotów, co dużo ludzi nawet nie wie o tym, że jest taka wtyczka jak Steam Inventory Helper i nie pomaga ona tylko do tego, żeby nasze E Q fajnie wyglądały i żebyśmy widzieli lepsze buy ordery, tylko jeszcze jest przydatna właśnie do takich rzeczy. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.